I przechodzimy do ćwiczenia czwartego. Wyznacz wyraz an plus 1, czyli kolejny wyraz ciągu an. I to już jest wstęp do uzasadniania, że ciąg jest monotoniczny. W przypadku, gdy pierwsze wyrazy ciągu wyjdą nam na przykład wzrastające albo coraz mniejsze, to nie możemy od razu powiedzieć, że ciąg jest monotoniczny, tylko wtedy będzie trzeba skorzystać najpierw z tego, aby wyznaczyć kolejny wyraz ciągu, a następnie zbadać różnicę, o której za chwileczkę powiem. Podpunkt A i wyznaczamy an plus 1 wyraz ciągu. Co to oznacza? Tak jak wcześniej mieliśmy na przykład wyznaczyć piąty wyraz ciągu, to za to n podstawialiśmy piątkę. Teraz zamiast n będziemy wpisywać n plus 1. Można dla bezpieczeństwa zapisywać to w nawiasie, chociaż jeżeli mamy samo n, tak jak tutaj w liczniku we wzorze, to ten nawias nic nam nie zmienia, czyli jak zapiszemy w nawiasie, to nie jest błąd, ale w sytuacji, gdy nie mamy nic już więcej przy tym n, możemy zostawić bez nawiasu. Ale dlaczego ten nawias jest taki ważny? Bo gdybyśmy zapisali tutaj 2n plus 1 w taki sposób, to wtedy tutaj to nasze n nie byłoby wymnożone przez dwójkę, bo teraz mielibyśmy n plus 1 zamiast n. Zamiast całego n mamy wstawić n plus 1, tak? Więc musi być podwojone to n plus 1, więc albo zapisujemy od razu 2n plus 2 zamiast tylko tej części lub 2 razy n plus 1. I to jest na razie zapis tej części. I do tego jeszcze trzeba dodać jedynkę. Dlatego ten nawias jest taki ważny, ponieważ ten zapis zastępuje nam wcześniejszy zapis 2n. Więc mamy 2 n plus 1 zamiast n i jeszcze plus ta jedynka. I musimy uprościć, czyli n plus 1 i na dole pozbywamy się nawiasu, czyli 2n plus 2 plus 1, czyli n plus 1 przez 2n plus 3. I to jest kolejny wyraz ciągu an z podpunktu A. Podpunkt B. An plus 1 to w liczniku minus 2 razy i mieliśmy n, zamieniamy na n plus 1, ponieważ mamy mnożenie, to musimy n plus 1 dać w nawias, żeby znów wymnożyć cały ten nawias, całe nasze nowe n plus 1 przez tą minus dwójkę.
I w mianowniku również mamy 3 razy n, czyli musimy w tym wypadku zapisać w nawiasie n plus 1. I na końcu trzeba jeszcze od tego odjąć 2. Pozbywamy się nawiasów, czyli minus 2n minus 2 przez 3n plus 3 minus 2. To jest minus 2n minus 2 przez 3n plus 1. I tak możemy zostawić. To jest podpunkt B i kolejny wyraz ciągu AN. Podpunkt C, AN plus 1. No i zamiast n wpisujemy n plus 1. Nie jest przez nic wymnożone, więc możemy dać bez nawiasu. Gdyby ktoś się uparł, to ten nawias może też być. Ja go zrobię innym kolorem, bo może być, a nie musi. I później mamy od tego n odjąć 3, czyli n plus 1 odjąć 3. W mianowniku n było do kwadratu, więc teraz całe n plus 1 trzeba będzie dać do kwadratu. I tu, aby uprościć, korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat sumy, czyli a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat, ale to jest na razie jeszcze ta pierwsza część, czyli na razie zapisaliśmy n kwadrat już jako n plus 1 kwadrat, to jeszcze trzeba dodać we wzorze do tego jedynkę. No i upraszczamy, czyli mamy n plus 1 minus 3, 1 minus 3 to minus 2 i tu pierwsza do kwadratu, czyli n kwadrat plus 2 razy pierwsza razy druga, czyli 2 razy n razy 1 to 2n, plus 1 do kwadratu to 1 i to było pozbycie się nawiasu, czyli teraz jeszcze trzeba dopisać do tego plus 1, czyli n minus 2 przez n kwadrat plus 2n plus 2. I to jest nasza odpowiedź do podpunktu C. I podpunkt D już sobie pod spodem zapiszę an plus 1 i znów mamy w liczniku n do kwadratu, czyli n plus 1 do kwadratu minus 1 przez 2 razy i zamiast n znów wpisujemy n plus 1 minus 5. I znów korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat sumy, czyli n kwadrat plus 2n plus 1 z poprzedniego przykładu. Na końcu mamy jeszcze odjąć do tego kwadratu sumy jedynkę, więc to też trzeba zapisać. Tu od razu można zredukować, żeby sobie tym później głowy nie zaprzątać. I na dole w mianowniku też pozbywamy się nawiasu, czyli mamy 2n plus 2 minus 5 po wymnożeniu nawiasu. N kwadrat plus 2n przepisujemy, a w mianowniku możemy jeszcze 2 odjąć 5 obliczyć, czyli przepisujemy 2n i 2 minus 5 to jest minus 3. I to jest koniec ćwiczenia czwartego.
I ćwiczenie piąte. Wykaż, że ciąg jest rosnący. Aby wykazać, że ciąg jest rosnący, musimy zbadać różnicę kolejnych wyrazów ciągu, czyli an plus 1 minus an. Skoro ma być ciąg rosnący, to ta różnica kolejnych wyrazów ciągu, ponieważ w ciągu rosnącym każdy następny wyraz ma być większy od poprzedniego, czyli na przykład 5 odjąć 4 byśmy mieli, ma być większe od zera. Czyli ciąg jest rosnący, gdy ta różnica jest większa od zera. Analogicznie ciąg byłby malejący, gdyby była mniejsza od zera. Stały, gdyby ta różnica wyszła nam równa 0. Ciąg niemalejący rośnie lub jest stały, czyli większe lub równe 0 i nierosnący, gdy maleje, czyli mniejsze lub równe 0. I podpunkt A wyznaczamy najpierw an plus 1 wyraz ciągu, czyli n plus 1 kwadrat minus w nawiasie, ponieważ mnożymy przez minus 1, czyli n plus 1, lub można było od razu zapisać minus n minus 1. Jednak często zapomina się o tej zmianie znaku, więc lepiej zapisać sobie na początku w nawiasie i to obliczyć. Pierwsza to wzór skróconego mnożenia, ten sam co wcześniej, kwadrat sumy, czyli n kwadrat plus 2n plus 1 minus n minus 1. No i następnie redukujemy wyrazy podobne. Przepisujemy n kwadrat, bo nie mamy z czym zredukować. 2n minus n to jest n, a 1 minus 1 to jest 0, czyli mamy n kwadrat plus n. I teraz sprawdzamy różnicę tych wyrazów, czyli an plus 1 minus an to będzie n kwadrat plus n minus ten wzór, który był wcześniej, n kwadrat minus n. Czyli n kwadrat plus n minus n kwadrat plus n. Redukujemy wyrazy podobne, to jest 2n. Ponieważ n należy do liczb naturalnych dodatnich, więc zawsze jest dodatnie. Gdy wymnożymy przez liczbę dodatnią, liczbę, która jest naturalna dodatnia, to zawsze to będzie większe od zera. Więc wykazaliśmy, że ciąg jest rosnący. Więc zapisujemy albo co należało wykazać, albo zatem ciąg jest rosnący. Za chwileczkę dogram podpunkty kolejne, abyście mieli większą bazę do ćwiczeń. Przypominam tylko, że każdy z tych podpunktów warto później cofnąć, zrobić samodzielnie, żeby utrwalić wiedzę, bo samo obejrzenie filmiku nie utrwali wiedzy. Będziecie rozumieli, ale jak sami jeszcze tego nie przećwiczycie za 2-3 razy, to na kartkówce może się okazać, że ta wiedza jest gdzieś tam widoczna, ale ulotna, więc sami jeszcze spróbujcie te ćwiczenia zrobić. Jeżeli zrobicie je ze dwa razy w odstępie czasu, to na pewno będzie to utrwalone i będą piękne oceny i będziecie już umieli rozwiązywać tego typu ćwiczenia.